Dawaj, dawaj tą kamerę, a nie mikrofon znaczy się. Habej się! Oj, dobra, ja idę po kupa! O fuj! No centralnie już muszę gadać do kupy teraz naprawdę. No siemanko, sztywanko, z tej strony Domi. Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do gierki, w której to zakładamy nasze okulary i możemy robić co tylko chcemy. To Rec Room. Moi drodzy, zobaczcie w ogóle, że jesteśmy teraz tutaj w The Man from the Window. Ja nie wiem przypadkiem jak ja czekaj, music, sounds, ambience. Zobaczcie w ogóle, tam się typek ukrywa, nie? On tam się ukrywa typek pod stołem. Tam się typek ukrywa w jakiejś szafie, czy to znaczy w pudełku, czy coś. Tutaj w kiblu, natomiast the man from the window chodzi cały czas, nie? Dobra, co my teraz tutaj musimy zrobić? Creators, subscribe, free, cut off coś tam, be excellent to each other. No dokładnie, players under 30 must use a junior account. Find a new room. Okej, dobra, co ja teraz tutaj muszę... Among Us! Among Us! Siema, Among Us! Co tam u ciebie słychać? Okej, dobra, zamknąłeś. Ale to czekajcie, co ja... O... <laughs> Jak się ty... Siema! Siema, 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 ziom, siema. Okej, dobra, lecimy. Ten się tutaj ukrył pod tym. Czekajcie, bo ja bym chyba chciał wejść do pralki. On przychodzi za 30... O, ja sobie tutaj skoczę, pa. Okej, hide. Okej, ja się tu ukrywam, ja jestem tu. Miejmy nadzieję, że mnie tutaj nie znajdzie, bo ja bym musiał... Hello? Hello? Ja bym w ogóle musiał, wiecie co? Ja bym musiał tutaj... Siema! O, ten się tam ukrył. Ja bym w ogóle musiał teraz... Co się dzieje? Ja bym w ogóle musiał teraz zrobić coś takiego, nie? Że... Ja się ukryję, ale to wiecie co? Ja może sobie odsunę ten... Ja tu nie mam miejsca. Ja zapomniałem, że ja mam taki malutki pokoik, że ja tutaj nie mam miejsca, nie? Ale no dobra, ja się ukryję. Tu, tu, tu. Muzyczka teraz z Mario, nie? Bo on przychodzi, patrzcie, on przychodzi za 3 sekundy. Dobra, już. Cii. Oh my God. Chyba mnie nie zauważył. Dobra, znalazł tam kogoś. Dobra, oh my god! Na razie poszedł. Ej, Angelika! Ej! Angelika! Co? Czekaj, bo on tu zaraz przyjdzie znowu, nie? Tak mi się wydaje. Czy on do mnie przyjdzie na pewno, czy też nie? O nie, on znowu tam szedł. On znowu tam szedł. O, chyba wyszedł. Find a new room? Ale to co, już? Tutaj mamy jakieś szafki. Tutaj, no ja nie wiem. O, o nie!
Czy on już idzie? Ten się tam schował. Czy ja mogę... O jest, tu jest kupa. Ty, bo tu jest kupa, nie? On idzie! Ja się schowam do pralki. Pa to. Idzie. He's free. Idzie. Czy on mnie teraz zauważy? On mnie chyba widzi. No dobra, poszedł gdzieś sobie tam teraz poszedł. Tam już jakiś typek sobie chodzi, zobaczcie. O, idzie. Niech on tutaj nie przyjdzie do tej pralki, proszę cię, no. Siema, siema, gdzie jest mój mikrofon w ogóle? Bo ja się boję, że ja do was nie gadam. Gdzieś tam sobie poszedł teraz? O nie. Ty, bo jak ja bym się schował tam w tej kupie, to by była lipa. A teraz... O nie! On teraz tu idzie. <gasps> Tam ktoś ucieka, pa. Czy ja mogę stąd... Patrz. Pa to, pa. Poszedł! Ty, on poszedł znowu! Ty, let's go! Dawaj pionę! Piona! No. No piona. Let's go! Let's go! Czemu mnie kamerujesz? Co? Czemu? Czemu mnie kamerujesz? Czemu wy mnie kamerujecie? Co? Co się z wami dzieje? Dawaj, dawaj tą kamerę, a nie mikrofon znaczy się. Habej się! O, dobra, ja idę, bo kupa! Oh my god. O! O fuj! No centralnie już muszę gadać do kupy teraz naprawdę. Am, niam, niam, niam. Am, niam. Nie no, bez przesady, ja takich rzeczy naprawdę nie robię, nie? On tutaj na bank przyjdzie. A kto tam jest? Kto tam się bije, ty, w tej wannie? Co tam się w ogóle dzieje teraz, ty? On chyba idzie, nie? Pa. On tutaj przyjdzie, on na pewno będzie chciał... No już trochę tu śmierdzi, muszę wam powiedzieć. No troszeczkę, tak troszeczkę... Tak troszeczkę bardzo tu... <laughs> To tak... Mnie to tak korci, żeby to zjeść, nie? Że to jest niemożliwe. Dobra. Poszedł. Ja wyłażę. Ja wyłażę. Ja wyłażę. Let's go, people! Gdzie jest mój kolega, którego poznałem przed chwilą? Gdzie on jest? On zniknął! Co ty masz na tym czole? Ty. Ty. Co ty masz na tym czole, ty? A ty co tu zdjęcie... Co ty tu robisz, te? Halo? No nie ma mojego kolegi, no gdzie on jest? O, jest! Jest i on! Ej! Siema! Te! Te! Siema! Ej! Siema! Siema! Dobra, on idzie, czekaj, patrz. On tu idzie, pa, on tu idzie. Jaki tu będzie jumpscare, pa? Siema! On mnie nie wie...
He found you, okej. Moi drodzy, nie gramy teraz w The Man... You leveled up, ale dlaczego? Po co? Nie zagramy sobie teraz w The Man from the Window, tylko zagramy sobie w The Woman from the Window, czyli w kobietę z okna. Okej. Ale powiedzcie mi teraz, czemu ja tu jestem sam? No nie wiem. Aha, start the game, czekaj. Proszę bardzo, ja tutaj mam tak mało miejsca. Game on! Ja tu mam tak mało miejsca, że to jest niemożliwe. Co? Ja mogę tutaj coś zobaczyć. She's coming in 54 seconds. No dobra, kto i gdzie i tutaj do mnie przyjdzie? No pokażcie mi ją. Pokażcie mi tą kobietę. Gdzie ja się tutaj mogę ukryć? Czy ja się mogę gdzieś tutaj w piekarniku na przykład ukryć, czy coś takiego? Nie no, tutaj nic nie możemy... O, tu się mogę ukryć. Ale to wiecie co? Ja sobie może na razie stąd wyjdę, ponieważ ja bym bardzo chciał zobaczyć, jak ona wygląda. No nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, jak ona będzie wyglądała. W każdym bądź razie my musimy najpierw może sobie tutaj jakiś... O, tu za głośnikiem, nie? Czy ja się mogę tutaj za głośnikiem tak po prostu ukryć? No nie wiem, dobra, idziemy dalej. Dobra, bo ja muszę najpierw domek poznać, nie? Ona przyjdzie najpierw tędy i tu jest kominek, tu się mogę ukryć, okej. Ale ja się jej boję, bo ja nie wiem w ogóle, kogo się tutaj możemy spodziewać, nie? She's coming in 10 seconds. No, wybierzmy może jakoś tak szybko. No może do klopa znowu? O. Czekaj, bo ona weszła. Hide! Halo? Ja nie wiem, gdzie ona jest, nie? Czy ona tutaj przyjdzie, czy też nie? Halo? Find a new room. Co? Ona tak szybko poszła. Use it, edit on your marker pen to edit the costume. Ale to kosztuje tych 50 romowskich. Ja nie wiem, jak one się nazywa. Ty, bo w ogóle wiecie, o co tutaj chodzi? Że tam była głowa na zewnątrz. Ja muszę zobaczyć, co to w ogóle za głowa jest. Czy ta głowa nas goni? Mi się wydaje, że ta głowa na... O nie! O! Ty, to jest Momo! MOMO znaczy się, przepraszam YouTube. To jest MOMO! Gdzie ona jest? Baba Zero joined the room, sieman. No, to jest MOMO! Ty! Ty normalnie MOMO nas goni, ja muszę zobaczyć, gdzie ona wchodzi. Czekaj, którędy ona wchodzi? Ona wchodzi chyba tędy, to ja się... Szybko ukrywaj się! Ja się tu szybko schaj... Ja nic nie widzę, nie? Czekaj, pa. Pa to, pa. She's... Oh my god! O Jezus Maria, jak ona creepy wygląda, ty! Ona tak chodzi, ta. Ta! Ale wydaje mi się, że wystarczy się tutaj schajdować. Ona nie szuka tak naprawdę skrytek. Jeżeli ktoś by... Ona chyba nie szuka skrytek. Ale wydaje mi się, że ktoś u góry stoi i on się zastanawia w ogóle, co ja robię, nie? A ja się po prostu ukrywam. Pa tą MOMO, pa. Gdzie ona jest? O, idzie, pa.
O Jezus Maria. Find a new room. Ty, czy on już wyszedł? Czy mogę jakoś te drzwi otworzyć? Siema. O, join the room, dawaj! No pograjcie ze mną, ludziska, no. Ty, bo ona przyjdzie za sekundę, nie? Czekaj, ja tu szybko wejdę, pa. Nie mogę, to dobra, tu się mogę schajdować chyba. O nie! Oh my god! She found me. MOMO wygląda mega creepy. Siema! Doorsy! You leveled up! Znowu mam jakiś nowy level, ty? O, siema! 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 Dobra, czy mogę... Co? Co do mnie krzyczysz, ty? Ja chcę sobie z tobą pograć, no o co ci chodzi? Gramy w Doorsy, tak czy nie? No i jesteśmy, jestem sam? No jestem sam. No ona... Ja myślałem, że ona tutaj była, to bym jej bił brawo, tak, o! Albo i tak robi tak. A tam... No jestem sam. Dobra, wypuśćcie mnie, halo! Siema! Jestem sam, nie? Ale bez sens. Jest tutaj ktoś? Hello? Kluczyk! Nie no, chyba sobie muszę sam kluczyk wziąć. Press X or thumbstick button to crouch. Okej, dobra. Okej, dobra, jestem. Dobra, dawaj, idzie. Ty, jak oni to fajnie zimprowizowali. Ty, zobaczcie w ogóle, jaka to jest fajna gierka. No i co, mogę otworzyć po prostu? Tu? Siema. Siema, siema. Kluczyk zniknął. Jest tu ktoś? Bo ja się boję, że jakiś ambush przyjdzie, czy rush, czy rush, czy ktoś inny. Siema. Wydaje mi się, że muszę znaleźć teraz jakąś dźwignię. Czy ta dźwignia będzie tu? Siema. O, same, sometimes things can... Co? Czekaj, czy ja mogę... No ale to nie działa. Halo? O, dobra, zadziałało. Bo ja tu mam mało... Ja wiem, że ja wam cały czas mówię, że ja tu mam mało miejsca, ale to jest prawda, no przecież ja nie ściemniam wam, no. O, czy ja mogę sobie popatrzeć za okno? <gasps> Uuu, hello! Co tam jest? Dobra, idziemy do kolejnych drzwi. O nie. Coś... Chyba nie ma klamki, tak mi się wydaje. Czy ona będzie... Ja tutaj widzę jakiś ten, czekaj. Pójno, popchnij to. O, tu coś będzie, nie? Patrz. Widzisz? O, doorknob. Widzicie? No znaleźliśmy teraz tutaj właśnie... Oh my... Widzę więcej szaf niżeli tylko jedna, więc to może sugerować tylko jedno, prawda? Trzeba się ukryć. Na milion procent, nie? Oh my god! Hide. Oh my god!
A czy tutaj będą psyty? Siema. Tu jest mega ciemno. Going to lobby? A, bo to jest taki Roblox Doors testing. Aha! A co tu się dzieje? O Jezus Maria, jakie to jest creepy. Czy ja mogę w to wskoczyć? O! Nie myślałem, że ja w to wskoczę i spadnę. Hotel 1, a bo to jest Hotel 1 HD part. Czyli są tak jakby dwa różne. O, siema! Hello! No wszyscy... Czemu mnie wszyscy ignorują? No, ja chcę zrobić tutaj przyjaciół. Co to tutaj w ogóle jest? O! Co się drzesz, chłopie? The Void Update.
That's a puppy game boy.
Uuu. Proud Kitten left the room. Dobra, jestem sam, nie? Ale to jest bez sensu. He's here. On tutaj... Co tu jest w ogóle za przełącznik? Co to jest? O. Co się stało? The real... Co to jest? He, him. 712. About me. Once I hit 10, I'm gonna gift my subscribers. Roblox Doors Hide. O, aha, bo to jest deweloper chyba tej gry. Ale czemu ja jestem sam? Ja nie chcę być sam, no. A, i tu jest teraz tak jakby inny hotel. Okej. A czy muszę wziąć kluczyk? Jest tam kluczyk gdzieś, czy nie? Czy ja muszę po prostu wejść sobie? O! Nie potrzebuję. Ty no. Pa, to, pa. Pa. Głową, pa. <laughs> A, bo one się same zamykają. No dobra, niech będzie. Co my tutaj mamy teraz za obraz? I mi się troi w oczach od tego obrazu. Co? A, bo to jest taki trójwymiar! A, no to teraz już mi się nie troi w oczach. Okej. This painting is called 2D box. Okej. Siema. Ty no drzwi zamykałem normalnie przede mną, nie? Okej, wydaje mi się, że znowu musimy... O, a ty co tutaj? This painting is called Make Friends Loser by Stray Cat. No trzeba mieć przyjaciół, nie? W świecie takim też wirtualnym, no wiadomo, że wszyscy się przenoszą teraz do świata wirtualnego i za niedługo wszyscy będziemy w domach siedzieć i nic nie robić. Nie będziemy patrzeć na drzewa tutaj, o, w świecie wirtualnym. Bez sensu. Wydaje mi się, że będziemy się musieli ukryć. Tylko ja sprawdzę jak... Oh my god! Ja nie wiedziałem, że to tak szybko się muszę schajdować. No i co dalej? Siema. O, jest więcej! Hello! Uuu. Jest tu gdzieś coś fajnego? Tu są w ogóle zielone. Oh my god, oh my god! Ja wiem, kto to jest. To jest ambush. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Jak ja się tego boję! Jeszcze trzeci raz poleci. Raz. Dobra, i poleciał, nie?
Ty, no ile on razy tu będzie latał? Dobra, dawaj ten obraz tutaj. Pato. O. No i teraz tu się coś otwarło. O nie. O nie! What? Ty, udało mi się to chyba przejść. Dobra, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega. Jeżeli chcecie więcej tej gierki, zostawcie koniecznie 1000 łapeczek w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!